Siemaneczko widzowie, z tej strony Klopsak i tak jak już wiecie, w poprzednim odcinku właśnie przyjechałem ze zleceniem do Olsztyna. No a teraz to wygląda już tak, że muszę wrócić sobie do Katowic. Wcześniej jechałem sobie z jęczmieniem. Teraz też biorę jęczmień z właśnie metro i jadę do Ostrawy. Z Ostrawy bez zlecenia po prostu już sobie wrócę do Katowic. Tak, żeby nie jechać na pusto, no bo wiadomo, zawsze potem jest z tego jakiś zysk. Także ja jadę po ładunek i widzimy się już w Katowicach. Dobra, słuchajcie, ja już dojechałem do Katowic, jest prawie do godzina 23 i odstawię ciężarówkę do szefa, wsiądę w Skodzinę i jadę do domu. No i jutro z powrotem do pracy. Także tu skręcamy. Ej, ale późne żółte było, no to mogłeś jeszcze, wiesz, bez mandatu, panie policjancie, no. Kurde, no kolejny mandat zarobiłem, nieciekawie. Już, o, zobaczcie, no właśnie, słyszałem u szefa, że podczas kiedy byłem właśnie w Olsztynie, to zrobił małą termomodernizację garażu, zobaczcie. Bo było go trochę stać, bo właśnie dużo jeździł jeden pracownik, który jest w firmie oprócz mnie i jeździ ze swoją ciężarówką, dlatego ona nie jest zapisana w garażu. Dlatego też wam jej nie mogę pokazać, niestety. No i szef sobie nazbierał na termomodernizację garażu i teraz zobaczcie, garaż jest wyższej, dużo wyższej klasy. No zobaczcie, mamy pracowników, mamy jakąś tam jeszcze ciężarówkę, którą chyba szef wypożyczył, bo jego by na coś takiego nie było stać. On jeździ starym, zardzewiałym Volvo. No, ale nieważne, zobaczcie, to jest jakaś siedziba pracowników. No, wszyscy, że tak powiem, tutaj robią i pracują. Dokładnie jutro się temu przyjrzymy już, jak będzie jasno, a ja teraz wsiadam do Skody i jadę do domu. Dobra, odpalamy fureczkę i spadamy do domciu, bo już jest późna godzina. Szef powiedział, że na jutro na 8 rano mam się zjawić, bo ma dla mnie specjalne zadanie. Jestem szczerze trochę ciekawy, bo nie wiem, co on sobie wymyślił znowu. No ale specjalne zadanie spoko, w sumie mogę przyjąć.
Myślę, że fajna będzie alternatywa, taka niespodzianka. No jeszcze nie wiem, co to będzie, ale myślę, że spoko są takie niespodzianki, bo nie wiesz, co cię trafia, nie? Także za chwileczkę, a dokładniej to za kilka godzin o 8 się dowiemy, co on sobie wymyślił, co mu do głowy przyszło, bo to bardziej tak. Dzień dobry, witam. Jest godzina przed piątą i jestem trochę niewyspany, ale szef kazał mi jednak przyjechać szybciej. Zadzwonił do mnie przed chwilą i powiedział, żebym się zbierał, wsiadał do auta i po prostu jechał do firmy, bo to, co mu się przełożyło z 8, to co miało być na 8, przełożyło mu się na 6:30, więc musimy szybciutko już dojechać jakby do firmy. Cały czas, jak widać, jestem zmęczony, może się troszeczkę rozbudzę przez tą trasę, którą będę jechał do firmy. Chociaż nie wiem, no zobaczymy, czy troszeczkę się rozbudzę. Jeśli nie, no to trudno, to pojadę w trasę niewyspany, czasem też tak i bywa. Dobra, więc skoro już siedzę w manie, to może pokrótce Wam opowiem, o co w ogóle chodzi z tą całą akcją, co Wam wczoraj mówiłem. Więc powiem Wam tak. Szef znalazł w internecie ogłoszenie, że w krakowskiej firmie, już Wam powiem, jak ona się nazywa, to jest w FedExie. W krakowskiej firmie FedEx szukają ochotników do tego, jak to się nazywało, do ładunków pozawymiarowych. Czyli po prostu bierzecie sobie naczepy, już Wam powiem, jak to wygląda. Weźmiemy sobie Kraków. Proszę. I mamy w Krakowie wymiennik ciepła z Krakowa do Bańskiej Bystrzycy oraz wielkie opony z Krakowa do Bańskiej Bystrzycy. Myślę, że weźmiemy sobie wielkie opony, bo tak mi szef też polecał, dlatego że to jest bardzo ciężkie, a man ma mało mocy, więc on mi może po prostu na drodze stanąć, mimo że to jest leciwa ciężarówka, wiecie, po prostu no może sobie nie poradzić z tym wszystkim, a 20 ton to jest tak optymalnie. Nieraz wiozła, myślę, ładunek cięższy, więc na spokojnie powinno dać radę. Dlatego ustawiamy sobie na GPS-ie i kierujemy się oczywiście bez naczepy, no bo to jest z przystosowaną do tego naczepą. Po prostu taki ładuneczek pozawymiarowy.
Dobra. Zjeżdżamy sobie na Kraków. Już powolutku zbliżamy się właśnie do firmy FedEx, czyli tam, skąd będziemy brali właśnie ten pozawymiarowy ładunek. Także za chwileczkę będziemy już tam podjeżdżać. Dobrze. Proszę bardzo. Pięknie został załadowany ładunek na naszą naczepę. Jak widzicie, jest wszystko pięknie. Eskorty już czekają na drodze. No powiem szczerze, takiego widoku to jeszcze nigdy nie widziałem, żeby ktoś mi załadowywał ciężarówkę. Ja tutaj przed chwilą zrobiłem wywiad, w sensie nie ja zrobiłem wywiad, tylko tutaj telewizja THN zrobiła ze mną właśnie wywiad dotyczący tego ładunku, bo to rzadko się wiadomo zdarza, że ktoś się podejmuje tak ciężkiego wyzwania jeszcze tak starym samochodem z tak małą mocą. Więc no powiem szczerze, <laughs> było śmiesznie, jak nam mi to załadowywali, no ale teraz to już nieważne. Teraz ja już jadę tutaj z moją eskortą prosto na Bystrzycę.
Leci tynk ze ścian, sąsiedzi myślą, że to zamach. Nie ma tu zamuły, chociaż każdy ziomów spawa. Jericho, walls came tumbling down. You may talk about the men of Gideon, you may talk about the men of Saul, but there's none like the good old Joshua. The battle of Jericho. You may talk about the men of Gideon, you may talk about the men of Saul, but there's none like the good old Joshua. The battle of Jericho. Hallelujah. Battle of Jericho, Jericho, Jericho. Battle of Jericho. Walls came tumbling down. Hallelujah. Battle of Jericho, Jericho, Jericho. Battle of Jericho, and the walls came tumbling down. Hallelujah.
Dobra, słuchajcie, wjechałem już do Bańskiej Bystrzycy. Nie byłem tutaj bardzo dawno i dużo się tutaj pozmieniało faktycznie. Dobrze się MAN spisał, powiem szczerze, nie sądziłem, że sobie tak da radę. Naprawdę mu dobrze poszło, jak na tak starą ciężarówkę i z tak małą mocą, to naprawdę, naprawdę było dobrze. I ja teraz nie żartuję, w sensie dobrze się spisał. Nie czułem w ogóle tej różnicy, jak kiedyś jeździłem Volvo, w sensie jak nie pracowałem tutaj u szefa i jeździłem sobie Volvo w takiej trochę droższej firmie, no nie wiem, czy wam opowiadałem, że przez problemy finansowe niestety musiałem się przenieść do tej tańszej. No, niestety, no jak tam jeździłem Volvo, no to po prostu fajnie się jeździło właśnie też z tymi pozawymiarowymi ładunkami. To wtedy byłem w firmie w Poznaniu, teraz jestem w Katowicach, ale to dłuższa historia. No i tam właśnie też wtedy no, woziłem te pozawymiarowe Volvo, które miało 750 koni i naprawdę nie było czuć tak dużej różnicy tym manem, jak jechałem właśnie. Chciałbym się, słuchajcie, z tego miejsca z wami pożegnać, ponieważ to już byłby niestety koniec tego odcinka. Jeśli wam się podobało, to koniecznie napiszcie, czy chcecie dalej, żebym kontynuował tą serię właśnie z Euro Trucka. W poprzednim filmie niestety wyłączył mi YouTube komentarze. Teraz nawet jeśli mi wyłączą, no to po prostu będę włączał na bieżąco, żebym po prostu wiedział, czy wam się to podoba, czy też nie, czy chcecie więcej tej serii, czy też nie. A ja się teraz pobawię kierownicą i powiem wam, że jeśli wam się film podobał, to zostawcie również łapeczkę w górę i subika. I no i to by było na tyle. Następny odcinek już niedługo. I do zobaczenia. Cześć!